Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Rise of the Tomb Raider, z tej strony Nina i kontynuujemy. Okej, jesteśmy. Lara wygląda tak. No niby dotarłam, ale wydaje mi się, że tutaj to jest ten grobowiec, co był na mapie oznaczony, to tutaj byliśmy, to jest ten, co zrobiliśmy. Lazaret cały czy coś tam. Tutaj jest jakiś grobowiec, a on mi się odzywał tu. Ja się tu kręciłam, to tu płakało. Czyli może to jest to wejście? No to tutaj spróbujemy się dostać. Tylko jak? Przecież ja się tu zabiję. Tylko nie spadnij to. O. Ale moment, chwila, wróć. Przecież ja tutaj byłam, kręciłam się, znaczy... Ja się tu kręciłam, tylko wycięłam ostatnio, bo nie było to istotne. Ja tutaj byłam i jakoś nie pojawił mi się ten grobowiec tu w tym miejscu. No, bez jajców! Tutaj? Dobra, nieważne. Ale naprawdę jego nie było tu. Brak nie... Aha, bo wymaga szpuli drutu. Czego wymaga? Czy ja chyba będę musiała znowu pchnąć fabułę? Bo po prostu nic się tu nie da więcej zdziałać bez tych wszystkich akcesoriów. Chyba że... Nie, no to jest na pewno coś, co zdobędziemy w trakcie akcji. Czyli tak, tu się nie dostaniemy. Tu nas nie przepuszczą. To możemy jeszcze spróbować się dostać dzisiaj do tej krypty nieszczęsnej. Ale że tam? Gdzie ta krypta jest? Na tym? Jakim cudem mam się tam dostać? O, ludzie złoci. No dobra, zobaczymy. Może jest jakaś droga. No, ziuta. Lara, proszę. A, chrzancie się. Nigdzie nie idę. Tylko czy ja mam w ogóle jakąś możliwość dostania się tam na górę? Bez przesady. To jest tutaj, o to. Tam się wchodzi. Dobra, niech sobie będą. Czyli tutaj idziemy do krypty tym razem znowu. Bo się nie da inaczej. No i teraz... A. Tutaj się skacze chyba, nie? To jest to miejsce. A, bo ja tutaj robiłam skok wiary i tutaj coś się stało dziwnego. Że po prostu mi bohaterka wpadła chyba pod mapę wtedy. No już myślałam, a czemu ty wyciągasz przy E ten czekan? Tego to nie zrozumiem nigdy. Laska, z powrotem. Z powrotem powiedziałam. Znowu wpadniesz pod mapę, będę zła na ciebie, no.
No jak tu? Nie, no bez przesady, to się nie da tak. Czekaj, czy jeszcze coś jest, coś przeoczone zostało przeze mnie? No oczywiście. No jak nie? No kurczę, wszędzie zasieki porobili. Oni naprawdę chcą walczyć po prostu i mają w nosie moją eksplorację. Czyli nawet jak tu skoczę, to i tak się nie dostanę tam. Dobra, to ja wracam i robimy fabułę. Bo ja się tak nie będę bawić z wami. W kółko Macieja po prostu tutaj jest jakaś głupota jakaś. No ale czekaj, bo to jest na dole. Nie, tam są skały, to czekaj, wróć, za daleko poszliśmy. Dobra, pomału, pomału, pomału wróć. Wróć, zejdź, zejdź na dół. Wróć tam, zejdź. Teraz tutaj zejdziemy. <laughs> Aha. I teraz co dalej? Jeszcze niżej. Przepraszam, ale niestety bywa. No i teraz tam doskoczę, prawda? To chwila. Skupmy się. Ale ona chyba nie jest w stanie tutaj przeskoczyć. Tam na górę też się nie da wejść. Z tego bym skoczyła. Bo tam są zasieki. Patrz! Skoczyła! O kutwa! No co to było? Halo! O! O, ho, ho! O, ho, ho. Dobra. Jest co zbierać. I chciałabym się dostać do krypty. Czyli tam. Błagam cię, traf tam. Nie, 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 nie. Z powrotem. Niunia, do góry, do góry. Musisz się rozpędzić. Przykro mi, ale niestety. Jak ona mi znowu zleci, to się popłaczę. Tak. Tak, trafiłaś, trafiłaś. Powiedz, że to tu. Tak, to tu. To musi być tu. No to zapraszam do krypty. Tak. Idziemy. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Fajnie. Czyli coś, jakiś progres jest. Ale nie grobowiec. Nadal. Może faktycznie zrobimy tę fabułę, pchniemy też dzisiaj. Serio? Ale mam tu przeskoczyć, czy spaść i się zabić tutaj? Tam coś jest i tam coś jest. Wiesz co, Lara? Chyba musimy przeskoczyć. Tylko tak skakać taką ciemnicę, to taki hardcore trochę jest, nie uważasz?
No dobra, to suń się kawałeczek. Nie! Nie taki kawałeczek. Lara, czemu ty mi dzisiaj to robisz? Proszę cię, no. To jest ciężki dzień dzisiaj, no. Zapal. Mogłabyś tam wrzucić to. No dobra, to co? Bo tutaj bym przeszła, to nie... Chociaż jakbym tutaj przeszła, tak przeskoczyła, to się odbije od tego i spadnę prawdopodobnie. Ale nie widzę, co jest dalej. Tutaj coś jest. Nie jest ten grunt jakoś nisko, ale tutaj jest do poczytania. Więc tam na górę raczej trzeba skoczyć. Dobra. Chyba nie. Chyba jednak mieliśmy spaść. Weź się wespnij. To jest ten, dobra. Aha. Tam coś jest na dnie? Czy mi się wydawało? No chyba coś się odbiło po prostu. Jak tam z tym twoim nurkowaniem? Mamy coś ciekawego? Tutaj, pod wodą. Tam chyba coś jest. Dobra, do góry. No tak słabo trzymasz to powietrze, że to jest aż nienormalne, wiesz o tym? Chyba że to się mamy po prostu spiąć. Moment. Żaba. No Jezu, żaba. Wyjdź. A, widzisz, to są takie łupki. I chyba tędy na górę wyleziemy, nie? Czyli ja byłam pod wodą, a ona... A nie! To tutaj, dobra. W takim razie... No, mnie wciula zrobili. Czyli tu chyba trzeba będzie przepłynąć. No oczywiście tutaj. Spoko. Prawda? To będzie krypta, ale tu do poczytania, nie? To widziałam przez ścianę. Tak. Dawaj. No. Weź to czytaj, żaba.
Rivka dołączyła do proroka, ponieważ jej mąż, rusiński szlachcic, wierzył w niego. Gdy mąż zginął podczas tułaczki na północ, Rivka została przy proroku, zastanawiając się, jaka będzie jej rola wśród wyznawców. Gdy ujrzała dolinę, wiedziała, że znalazła swoje powołanie. W snach zobaczyła, czym może stać się Kitież. Przedstawiła swoją wizję budowlańcom. To dzięki Rivce Kitież stał się nie tylko piękny, ale również mieszkalny.
No widzisz, kobieca ręka, nie? Dobra. Co dalej? Mamy tu dróżkę, tu dróżkę. Jak tu jest ciemno. Tam się coś świeci. Dobra, pomalutku. Są grzybki, których nie mogę wziąć. Tu na górę.
Ale tam na górze są tylko te... No weź to, już potrzebujemy tego, jak widać. Dziwna ta krypta. Na to wejść nie możesz, nie? Tam jest tylko ta żyła magnezu, czy co to tam? Mam nadzieję, że tylko, a nie jakieś znajdźki, których nie dowidzam. Dobra. To skikamy tutaj. I teraz będzie znowu skakanie w ciemność, prawda? Co to jest? A ty nie możesz rzucić tego w tę stronę, nie? Tam też jakby coś było, nie? Jakby podest taki, ale dobra. Tu widzimy akurat, gdzie skaczemy, więc idziemy tutaj. To co to jest? A ropa, tak wygląda ropa teraz. Okej, spoko. Tutaj coś? A no właśnie tam, po drugiej stronie, okej. Na razie tutaj. O ludzie, moment, czy ja zabłądziłam? Czy ja to obeszłam z drugiej strony, wlazłam? O co tu chodzi? Gdzie ja jestem? Jak ja tu wlazłam? Moment, chwila. Nie, tu byliśmy chyba. No to trzeba tam na dół iść. Dobra. Puszcz, puszcz, puszcz. Tam na górze też chyba nic nie było, bo nic się nie zaświeciło. Strasznie ciemna ta gra. O, to? No, dobra. Idziemy w dobrym kierunku.
Rivka, architektka.
No coś jeszcze? O facetach to pierdyliard informacji, a jak jakaś jest kobieta, jedna druga z trzecią, to jedno zdanie i do widzenia. Dyskryminacja, kurczę. Czy tu można wskoczyć? Można, ale chciałam tam zobaczyć na dole coś. Tutaj to nas nie interesuje, chyba. Tam możemy gdzieś pójść. Kurczę, no. Tam możemy pójść. Ale to chyba zrobimy kółeczko tak czy siak. Okej, <laughs> dobra, jest ta krypta. Odkryto ciekawe miejsce, czyli co? A, odkrywaj. Bo to nie odkryłam teraz, tylko już było dawno zaznaczone. Dlatego się zdziwiłam. Odblokowano łuk. Super. Super, będziemy mieć super, hiper łuk. Jest jakieś do poczytania coś? Nic. Lara. Dlaczego nie ma więcej? Ale weszliśmy głęboko. Sobie to pozbieramy też po drodze. Ale tak się zastanawiam, to nic więcej nie ma. O, jakaś... Oj. Mhm. Okej, wyłożyło mi grę, ale na szczęście zapisało tutaj.
Nie wiem, co się stało. Czy jakiś sterownik się aktualizował, czy jakaś inna żaba. Nie mam pojęcia. A zejdźmy tutaj. Możesz się opuścić. Dziękuję. Zobaczmy tak analogowo. A nadal to... Ile ty możesz tego nosić ze sobą? Bo trochę mnie to niepokoi, jeżeli tyle kamieni po gaciach trzymasz. A tu co mamy? Czy my tędy przyszliśmy, czy nie? Moment. Chyba tędy przyszliśmy, prawda? No to wio. W bok. Tu chciałam, żebyś zeskoczyła, rozumiesz? Hop. No tu, dokładnie w tym miejscu chciałam, żebyś się znalazła. Super. No. A tam mnie notuje, czy tam się wejść i tam gdzie ten wodospad jest, ale... A, to jest chyba z tej strony, prawda? Aha, dobra, tu... Dobra, czyli... Nie wiem, tam się nie da dojść chyba. Nie. Okej. Byłaś, aha. Byłaś. Prawie się złapałaś, prawie. Robi różnicę, nie? No nie możesz tego wziąć. Dobra. Wychodzimy stąd. Zrobione zostało, co było zrobione. Zostało. Teraz tutaj gdzieś mamy taką znajdźkę. Zgubiłaś patyczka z tyłka. Alo. Gdzie ty to wszystko trzymasz? Chwilę sobie to oznaczę, bo chyba nie ogarniam. Nade mną. Dobra. Nie byłam przekonana, że to będzie gdzieś po drodze. A to wszystko chyba będzie na górnym tym pułapie. Dobra, spoko. Czyli zaliczona krypta. Druga. Tak, 2 na 2 mam. A, trzeba tam na górę wejść. To się do tego nie dostanę, bo musi fabuła pójść dalej, bo tam są zasieki. Czyli co robimy? Cięcie i nie wiem, ile mam minut nagrania, ale chyba nie za dużo. Więc dołączymy do naszego Jacoba w górnej wiosce. Bo nic więcej tu się nie wydarzy. O jery, no dobra, to cięcie i do usłyszenia, jak będzie Jacob. Dawaj.
Widzisz, tak się skacze, a nie jakieś kurcze na zapałkę. Aha, jeszcze przed podróżą zobaczymy sobie nowy łuk. Bo mamy szept śmierci dostępny. Może warto... O, obrażenie ma lepsze niż ten, co mamy. Pokaż, jak wygląda. No, zacnie. Są ulepszenia dla niego. Jak go się ulepsza? To się robiło? O, proszę. Co tu daje? Prędkość wyciągnięcia to pewnie nie kręci, bo... No dobra, to poczekamy sobie jeszcze z ulepszeniami. Ale zostaniemy przy nim. Niech ma jakąś nowość dzisiaj. Dobra. I lecimy. Okej, jesteśmy. I tutaj znowu grobowiec niesie pulta, że jest, a ja nie chcę, bo nie umiem wejść. To chciałam jeszcze zobaczyć. Może ona już umie to przeczytać. Tam. Tam coś ból ból robiło. No szybciej lacik. No ma raki na nogach, a jej każe w tym biegać. Ale to chyba nie ma znaczenia akurat. Dawaj, już umiesz? Czy dalej niepiśmienna?
To chyba jakaś mapa, ale nie mogę odczytać słów.
Dalej niepiśmienna, dobra. To lecimy. Cześć.
Hej. Ciekawy zbieg okoliczności. Przybywasz w tym samym czasie, co nasz wróg.
Czy ja słyszę helikopter?
Jacob, w twoją stronę lecą helikoptery.
Przyjdź tu tak szybko, jak to możliwe!
Ale to jest niemożliwe. Ja muszę pozbierać parę rzeczy.
Wejdź za barykady! Ruchy! Ruchy!
Znaczy tu, zdefiniuj tu. No dobra.
Uwaga! Kryć się!
No czemu ona mi nie biegnie? Ona mi nie sprintuje.
Odsuwać się! Trzymajcie się razem!
Nie sprintuje mi. Czyli mamy wojnę regularną. Nie chciałam tego robić dzisiaj. Ja nie jestem gotowa, chyba nie mam amunicji nawet. Lara, ty się nie strój tam. No i znowu będziemy musieli go ratować.
Gdzie jest boskie źródło? Mów!
Przestańcie! Nie krzywdźcie nikogo!
Co ja? Mam nadzieję, że nie będę musiała...
Gdzie ono jest?
Czekaj, czekaj. Jest mapa. Atlas. Pokażę wam drogę.
Okej. Opowiedz mi o tym atlasie.
Co? Co? Ja nie wiem, co ja mam robić. Oni sobie sami radzą.
Dzięki. Mam nadzieję, że ona jest samopowtarzalna. Jak można takie rzeczy robić?
Jesteśmy pod ostrzałem na obrzeżu wioski! Jeśli mnie słyszycie, potrzebujemy pomocy!
Co to jest za broń? Ja nie jestem gotowa na takie rzeczy. Fajne ma siłę rażenia, ale chciałam poeksplorować dzisiaj i się znowu wkrochmaliłam w coś.
Proszę, nie, czekaj!
No i co? No i na co nam to było w ogóle? Się przeładuj. Co to kurde było? Strzelają do ciebie, do niego. Ale wiesz co, jakbym ja dostała tak z takiego strzelby takiej, to bym chyba uciekała. A po co wy tu lecicie do mnie? Ja nie rozumiem tego. Wiecie, że jestem uzbrojona i zapierdzielają do mnie. Co za inteligencja normalnie. No jeszcze żyjesz, został 4... Ile kilo śrutu przyjmiesz? Ej, no. Ja bym wolała zrobić to subtelniej. Ale chyba się nie da. Znowu się wkrochmaliłam w jakąś regularną wojnę. To jest jakaś paranoja. No! Co? Aha. Super. Ty jesteś... Zwariowałeś ludzi, palisz? Wy to się bawicie, to są psychopaci normalni. Okej, spokój, jak ci... Tak, okej, dobra, świetnie, wiesz co? Łohoho. Jak ci strzelę w to na tyłku, to co się wydarzy? Jak się tu używa granatnika? Dobra, weź, naciśnij. Śmieszna? Nie. Ja jestem po prostu wspaniała. No i już. A ty jesteś taki śmieszny? Co za cham i prostak.
Odwrót! Przegrupować się w miejscu lądowania!
Wy strzelacie strzałami w helikopter? Nie mam pytań. No i co teraz? Ja chciałam tam pozbierać. Tam były różne rzeczy. O.
Zaatakowali nas tubylcy. Croft jest z nimi. Wielu rannych i martwych.
Święto Ebli świr, tak?
Nasi ludzie są rozproszeni.
I to wszystko przez jedną Larę, nie? Jedną mnie. Ha.
Trzeba było ją zabić.
Nic nie zdziałałeś. Może powiedzie jej się tam, gdzie sobie nie radzisz.
Nie poniosę porażki.
Trójca wygra, jeśli zawiedziesz. A wiesz, co to oznacza. Jestem zbędna. Moje życie ich nie interesuje. Potrzebuję mocy źródła.
Zdobędziesz ją. Nie trać wiary, Anno. Taka jest wola Boża. Nasz sukces jest nieunikniony.
Proszę, znajdź je. Czas mi się kończy.
Zaszedłem tak daleko. Wytrzymałem tak wiele. Ostatnie przeszkody, które przede mną postawiłeś. Grzechy, do których mnie zmusiłeś, muszą mieć cel. Tylko ty możesz wskazać mi drogę. Daj mi siłę, aby kontynuować dla niej, dla ciebie, dla Trójcy. Proszę, wskaż mi drogę. Zatem niech poleje się krew.
Ale jak? Do tej pory się nie polała? Też coś. No. Już się polała.
Zostań ze mną! Zostań!
Weź go załataj, doktor Quinn.
Twój lud nie zasłużył na to.
Wybraliśmy tę ścieżkę. To nasz obowiązek. Nigdy nie było łatwo.
Wiem, co to znaczy stracić swoich. Trójca nie da za wygraną, tak?
Wątpię. Mają dużo zasobów.
Co z Atlasem?
To starożytna mapa Starego Miasta. Ale Trójca nie znajdzie jej w wieży. Mieszka tam wielu moich ludzi. Nie będą gotowi na to, co nadchodzi.
Mogę im pomóc, Jacob.
Zrobisz to dla nas, czy dla samej siebie?
Na razie to jedno i to samo.
Wrócę z posiłkami, gdy opatrzę rannych. Tak.
Potrzebuję bandaży.
Jak tam?
Źle z nami, Jacob.
No dobra, podążaj ścieżką do wieży, okej, ale tutaj mamy masakrę i
Atak zmasakrował nas i nie ma kogo wysłać do Akropolu.
Wiem.
skończymy tutaj ten odcinek, bo no trochę już trwa.
Zajmę się rannymi. Musimy przenieść ich w bezpieczne miejsce.
Wkrochmaliłam się znowu w jakąś wojnę regularną i gra strasznie oponuje w nagrywaniu.
Gdy to zrobimy, zbierzemy wszystkich, którzy mogą jeszcze walczyć.
Chyba nagrywałam parę sekwencji po 3 razy, bo pliki się w ogóle nie chciały
Sofia przytrzyma ich do naszego nadejścia.
Mam nadzieję, że się nie mylisz.
zapisywać, gra się wykładała, po prostu masakra, nie wiem, o co chodzi. Za ciepło jest dla komputera?
Wyślę gońca, gdy będziemy gotowi.
Może faktycznie, dla mnie zresztą też. Tak więc zrobiliśmy mały postęp, odblokowaliśmy kawałek nowego obszaru. Może się czegoś nowego dowiemy i będziemy mogli w końcu zrobić te grobowce. Tak więc to tyle na dziś. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Nie dadzą za wygraną.